Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki i chłopcy. Kłaniam się nisko, słuchacze i słuchawki. Witajcie Mediteuszki i Mediteusze. Jest środa, dwudziestego siódmego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Słońce wzejdzie o szóstej trzydzieści osiem, a zajdzie o osiemnastej trzydzieści jeden. Imieniny obchodzą Gaja, Wincenty i Damian. Solenizantom wszystkiego pięknie niemożliwego, bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś dzień turystyki. Motto na dziś? Drogowskaz wskazuje drogę, ale nikt jej za ciebie nie przejdzie. Sławomir Kulikowski. sto sześćdziesiąte dziewiąte wydanie codziennika motywacyjnego. Czas zacząć. Wiele ludzi żyje tu i teraz, tylko i wyłącznie. I nie pomyl tego z uważnością, bo to z uważnością akurat nie ma nic wspólnego. Oni nie zastanawiają się nad przyszłością, bo jej jeszcze nie ma, a przeszłość była, została gdzieś daleko poza nimi. Funkcjonują tak długie lata, tygodnie, miesiące, nie zabezpieczając sobie przyszłości. A jak wiesz, czas w swojej linearności jest nieubłagalny. Spotykałem się niejednokrotnie z ludźmi, którzy prowadzili taki tryb życia. Prowadzili do momentu, kiedy w ich przestrzeni, w ich życiu nie wydarzyły się rzeczy, które zmusiły ich do przemodelowania życia, do porzucenia modelu, który do tej pory uprawiali. I było to w różnych przypadkach różne zdarzenie. U jednych zadziały się jakieś turbożyciowe sprawy i musieli przemodelować i obudzili się z ręką w nocniku, że jednak nie zabezpieczyli sobie tego, co nadchodzi, czyli swojej przyszłości. Nie wzięli pod uwagę, że takie zdarzenie może mieć miejsce w ich życiu. Jeszcze inni doznali jakiegoś nagłego wypadku, który był niespodziewany, nieoczekiwany. Życiówka zdarza się niejednemu. W model życia, który prowadzili, nie był wpisany program zabezpieczenia przyszłości. Wielu z nich upadło i potłukło się dosyć dotkliwie. Nie ma znaczenia, czy to były jakieś nagłe wydarzenia w ich życiu typu wypadki, czy debilne decyzje rządzących, czy pandemia, czy sytuacja geopolityczna, czy wojna, czy jakiekolwiek inne zdarzenia. Nie gromadzili zasobów, których można użyć właśnie w takich sytuacjach. W wielu poradnikach, w wielu rozwojowych systemach, w wielu podcastach, wielu książkach, artykułach, na stronach internetowych, forach i grupach przemielono naprawdę wiele na temat kreowania przyszłości, na temat sprawiania tego, żeby przyszłość była naprawdę świetlana, fajna i dobra dla ciebie, ta, która nadchodzi, którą ty kreujesz, za którą ty odpowiadasz i którą ty możesz wymanifestować. Jednakże nikt nie wspomina o jednej prozaicznej rzeczy.
Że nasze kreacje, nasze marzenia, nasze cele, nasze plany, nasze te wszystkie rzeczy są naprawdę o dupę potłuc w momencie, kiedy wydarzają się jakieś niespodziewane wydarzenia w naszym życiu. Nie jesteś w stanie wymanifestować, żeby takowe się nie wydarzały, bo nie masz wpływu na geopolitykę, na decyzje, na ustawy, nie masz wpływu na pierdylion różnych rzeczy. To, że ty widzisz siebie w świetlanej, dobrej przyszłości, nie oznacza tego, że coś złego nie odpali dokoła. Więc zawsze staraj się tworzyć poduszkę. Poduszkę zasobów, czy finansowych, czy zdolnościowych, umiejętnościowych, czy kontaktowych po to, aby w razie W móc ich użyć, żeby nie spaść tak, jak spadło wielu. Jest taka prosta metoda, która nazwana została pięć lat wstecz. Weź usiądź wygodnie, zamknij oczy i pomyśl, co wydarzyło się od dziś, od dwudziestego siódmego września roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, pięć lat wstecz. Jak przeanalizujesz ten temat, zauważysz, że wydarzyło się naprawdę ogromnie dużo złych zdarzeń. Zdarzeń, które pokrzyżowały plany naprawdę milionom ludzi na całej ziemi. I to niezaprzeczalny fakt. Jednakże wśród tych wszystkich ludzi, którzy również zostali dotknięci tymi zdarzeniami, bo jak żyjesz na tej planecie, to dotyka ciebie tak samo jak i sąsiada, sąsiadkę. Byli tacy ludzie, którzy mieli właśnie poduszkę z zasobów, czy finansowych, czy swoich umiejętności, czy kontaktów, czy jakichś niezrealizowanych pomysłów, skilli, które można wdrożyć, żeby mniej bolało. Mam wielu przyjaciół restauratorów, ludzi, którzy prowadzą w tym mieście restauracje, puby, kawiarnie. Wielu z nich przez pandemię po prostu musiało zamknąć swoje biznesy z prostego powodu. Nikt nie chciał korzystać i raczej zostało to uniemożliwione, korzystanie z takich właśnie ośrodków. Jednakże wśród nich znaleźli się tacy, którzy przewidywali dużo, dużo wstecz, że podobna sytuacja albo zdarzenie, które wyeliminuje rynek gastronomiczny, może mieć miejsce na niebieskiej kulce. I tak się zdarzyło. Oni zaś skrzętnie się do tego przygotowywali. Mój kolega prowadzący jedną z kawiarni przez wiele, wiele lat inwestował w linię i w kuchnię i ją organizował w ten sposób, żeby świadczyć usługi dowozu rzeczy kawiarnianych. Wszyscy się z niego śmieli, restauratorzy mówią, w Krakowie takie rzeczy, stary, to nie jest Pcim Dolny, oczywiście nie obrażając Pcimia, albo jakaś inna miejscowość, żeby tu nie przyszli klienci, tu klienci są zawsze. I ci, co krzyczeli najgłośniej, musieli zamknąć swoje interesy. Grzesiek, który inwestował w bardzo specyficzne układy kuchni, w jakieś maszyny do pakowania próżniowego, i tym podobne zdarzenia przeżył ze swoim biznesem. Świadczył usługi dowozu kawy, ciasta i wszystkiego tego, co zostało zamrożone podczas pandemii. Przewidział? Nie. Zdał sobie sprawę, że być może nastąpi sytuacja, która ograniczy funkcjonowanie gastronomii na świecie. I tak się wydarzyło. Jest wygrany. Na dziś dzień prowadzi już trzeci lokal, bo biznes mu się po pandemii rozwinął. Ale czas pandemii przeżył dzięki właśnie dowozom, dzięki świadczeniu usług z dowozem. A to wszystko dzięki temu, że inwestował w rzeczy, które innym restauratorom, innym prowadzącym kawiarnie wydawały się wtedy niedorzeczne. Druga opowieść dotyczy mojej koleżanki, która pracowała w korpo. Pracowała przez chyba siedemnaście czy osiemnaście lat. Była bardzo zadowolona, była analitykiem. Dostawała zlecone prace, robiła analizy, dostawała za to dobre pieniądze i wszystko fajnie. W międzyczasie inwestowała w poszerzanie wiedzy, takie jak języki, język angielski techniczny, język angielski finansowy, bankowy. Robiła to z uporem maniaka. Jej koleżanki z działu pukały się w czoło. Wiesz, wielka finansowa korporacja, co może się wydarzyć? Przyszła znowu wspomniana przeze mnie pandemia. Najpierw był home office, a po pandemii przyjechał zarząd ze Stanów i powiedział: dziękujemy, wasze obowiązki przejmuje firma X Y Z z Francji. Bardzo paniom dziękujemy za współpracę. I wszystkie te panie zostały w jednym momencie na lodzie, oczywiście z sowitymi odprawami, bo te odprawy były sześcio-siedmiomiesięczne, więc super. Żadna z nich do chwili obecnej nie znalazła pracy w zawodzie. Moja koleżanka tak, biegły angielski finansowy, techniczny i tak dalej, lata praktyki, prowadzi własną firmę, zarabia bardzo dobre pieniądze. I takich przykładów można by było mnożyć naprawdę dużo, ale większość ludzi, o których ci opowiedziałem, inwestowała w siebie, w dbałości o swoją przyszłość, bo gdzieś zawsze z tyłu głowy mieli, że nic nie trwa wiecznie. I taka jest domena tego świata. Nic, absolutnie nic nie trwa wiecznie. A w momencie, kiedy żyjesz tu i teraz i tylko interesuje cię doczesność, dzień dzisiejszy i nic więcej, masz uroczyście w dupie, co będzie za dwa, trzy, pięć dni, bo przecież jeszcze tego nie ma. Przeszłości nie rozkminiasz, bo jest za twoimi plecami i często zdarza się, że trafiasz właśnie w takie deficytowe doły. Mając zasoby, których możesz użyć, szybciej można wyjść z takiego deficytowego doła. Opowiadałem ci w jednym z podcastów, że ludzkie życie to sinusoida, że raz się jest na górze, raz się jest na dole. Niestety, ci, którzy są teraz na górze, bardzo rzadko przewidują, że można spaść z powrotem w dół. Opowiem ci jedno zdarzenie o mojej koleżance freelancerce. Naprawdę bardzo zdolna artystka, mega zdolna graficzka, z tym, że żyje doczesnością. W momencie, kiedy nie ma zleceń, nie ma pracy, odpala wszystkie afirmacje, wizualizacje, skupienia i wszystkie te rzeczy, którymi się zajmujemy. Pisze plany, dziennik wdzięczności, no masakra. Prędzej czy później po takim procesie pojawia się w jej życiu zlecenie i wtedy, kiedy ona weźmie pieniądze i już je ma, Olewa absolutnie, totalnie wszystko to, co zaczęła robić i praktykować i cisnąć. Po co? Ponieważ przyniosło to określony rezultat. Rezultatem jest zapłata od kogoś, kto jej zleca tę pracę. I ona wtedy spłaca długi, robi jakieś tam zakupy, projektuje daną pracę i jak ją skończy, okazuje się, że jest to dokładnie w tym samym momencie, w którym była tuż przed tym, jak tę pracę otrzymała. Więc znów idą w ruch afirmacje, dzienniki wdzięczności, szkolenia, oglądanie YouTube'a, dzwonienie do Mediteusza, co ja mam zrobić. I ten proces powtarza się cyklicznie kilka razy w roku. Nie dociera do niej, że należy oprócz stałej pracy, stałego zajęcia zabezpieczać to, co może wydarzyć się za chwilę. Namawiam cię bardzo do tego i nie, nie zrozum mnie źle, bo tutaj nie chodzi tylko i wyłącznie o finanse, bo finanse, jak masz zdolności, jak masz umiejętności, jak masz patent jakiś, zarobisz prędzej czy później. Ale chodzi o gromadzenie zasobów, zasobów tych, których możesz użyć, kiedy wydarzy się pierdylion nieprzewidywalnych rzeczy w twoim życiu. I nie ma żadnego znaczenia, czy to będzie geopolityka, czy rządzący, czy tak jak ci powiedziałem, jakieś wypadki nagłe. Oczywiście, czego ci nie życzę, czy jakieś inne zdarzenia, które wybiją cię z rytmu i nie pozwolą ci funkcjonować normalnie. Wtedy możesz używać zasobów. Tak jak było w przypadku człowieka, który prowadzi kawiarnię i inwestował w kuriozalne, zdaniem niektórych, wyposażenie, elementy wyposażenia kuchni. Tak jak koleżanka, która inwestowała w języki, pomimo tego, że zarabiała naprawdę świetnie, była naprawdę dobrym specjalistą w dobrej korpo i nikt nie przewidywał, że tak się może zdarzyć. To samo dotyczy dbania o zdrowie. Więc jeśli na przykład dziś podejmiesz decyzję o tym, że zaczynasz być aktywna albo aktywny fizycznie, a wszyscy inni będą się śmieli, to zdaj sobie sprawę, że robisz to dla swojej przyszłości, dla zachowania motoryki i dobrego ciała, zdrowia, umysłu za lat pięć, dziesięć, piętnaście czy dwadzieścia. To jest naprawdę proste. Ludziom zasoby kojarzą się wyłącznie z pieniędzmi. Ja tego nie mogę zrozumieć, bo większą wartością od wszystkich pieniędzy świata jest twoja wiedza, którą możesz zacząć monetyzować. Zobacz, to z jednej strony paradoks, że jedni kochają pieniądze, a drudzy kochają wiedzę albo umiejętności, które mogą zmonetyzować, żeby te pieniądze mieć. Zastanów się, co jest twoimi zasobami, czego możesz użyć za pięć, dziesięć, piętnaście lat, kiedy będziesz jeszcze dalej niż w miejscu, w którym jesteś teraz. A jeżeli nie wiesz, co takiego może się wydarzyć, to tak jak ci mówiłem, zamknij oczy i przypomnij sobie, co było lat temu pięć. Jeden z moich profesorów ze swoim tylko wileńskim akcentem mawiał: moi drodzy, zobaczcie, jakie zdarzenie miało miejsce pięć lat temu. Za pięć lat od dziś będzie dokładnie dekada, jak się wydarzyło.
Więc zauważcie, że czas w swojej linearności jest nieubłagany. I jeśli tylko zwracasz uwagę na to, co dzieje się wokół twojego tak zwanego komina, to robisz turbo ogromny błąd. Ale jeśli zaczniesz gromadzić zasoby, edukację, finanse i wszystko to, czego możesz użyć, naprawdę w razie W będziesz zabezpieczona, zabezpieczony, czego ci z całej siły życzę. Kawowiczom z buycoffee kropka to slash mediteusz dziękuję bardzo serdecznie. Jesteście cudowni. Ja będę wam dziękował chyba do końca podcastu, mojego albo waszego, bez względu na to, kto pierwszy. To oczywiście miał być żart. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Wszyscy ci, którzy czekają na konferencję Andrzeja Wójcikiewicza Klucze Henocha, zapraszam was do opisu tego filmu. Tam jest instrukcja krok po kroku, co, gdzie, jak, kiedy i po co. Jeżeli interesuje was ta tematyka, to naprawdę warto. Andrzej będzie na tej konferencji, potwierdzam to w każdym mailu, który do mnie spływa w tejże sprawie. Uwaga, uwaga, informacja na temat algorytmów sukcesu dwa zero. dwudziesty piąty, dwudziesty szósty listopad, Kraków, Nowa Huta. Małgosia z Krzysztofem znaleźli już miejscówkę, która jest fenomenalna. Mam nadzieję, że uda nam się wszystko dopiąć. Wszystko na to wskazuje. Także widzimy się w Krakowie dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego listopada roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Tymczasem życzę Ci cudownej środy. Co złego to nie ja i do usłyszenia dziś o godzinie dwudziestej pierwszej. Na razie. Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.